Dziś mamy przyjemność rozmawiać w siedzibie Fundacji Małych Stópek. Ze mną jest pani
Anna Piotrowska, rzecznik prasowy Fundacji.
Właśnie, to może zacznijmy od dość kontrowersyjnego wpisu, który się pojawił na banerze reklamującym bądź co bądź Marsz dla życia. Pojawiło się napis dziwny trochę w treści, mordercy kobiet. Jak to jest z tym mordowaniem kobiet?
Powiem tak, to nie jest pierwszy nabazgrany baner. Mieliśmy i podarte banery, mieliśmy i prowokacje na samym marszu, natomiast no, my wiemy, że te kobiety przychodzą po pomoc do nas, a nie do autorów tych wpisów, więc to jest najważniejsze. To jest najważniejsze, więc pracujemy, działamy, no i w najbliższą niedzielę mamy swoje święto i nie pozwolimy nikomu, żeby to popsuł, bo to będzie właśnie Marsz dla życia.
Czy to was napędza, dodaje wam, że tak powiem, większej woli walki w sensie działania tego, co robicie?
Powiem tak, jeżeli drugą stronę irytują nasze działania, to znaczy się, że dobrze działamy, to znaczy się, że skala tej działalności jest już taka, że faktycznie kogoś to drażni. Dobrze i źle, źle, że aż tyle kobiet potrzebuje tej pomocy, natomiast dobrze, że udaje nam się dotrzeć. Ja jestem też zdania, że bo takich fundacji jak nasza, takich działań prowadzonych jak nasze jest więcej w Polsce i społeczeństwo powinno wiedzieć, że takie działania są prowadzone, że są kobiety, które właśnie takiej pomocy potrzebują.
No właśnie, to może zanim jeszcze przejdziemy do tego marszu, co robi fundacja?
My pomagamy w sposób kompleksowy i pomagamy, nasza pomoc, my tak mówimy, że nasza pomoc jest szyta na miarę. W zależności od tego, z jaką historią kobieta do nas trafia, taką pomoc otrzymuje, ponieważ pomagamy na skalę ogólnopolską, to od tego zacznijmy, że to nie tylko Szczecin, to nie tylko Zachodniopomorskie, to jest pomoc, którą kierujemy do kobiet z całej Polski. Jest to pomoc materialna oczywiście, bo to jest mama, to jest dziecko, są wyprawki, są pieluchy, są mokre chusteczki, są ubranka, różne mniejsze i większe rzeczy, ale to jest także wsparcie psychologiczne, wsparcie, którego udzielamy nie tylko na czas trwania ciąży, ale także po porodzie. My często jesteśmy o to oskarżani, że nas interesuje tylko to życie nienarodzone, że nie obchodzi nas kobieta, że kobietę traktujemy jak inkubator i różne takie inne rzeczy. No nie, ta kobieta, która do nas przychodzi, ona już w tym momencie jest otaczana opieką. Ona już od tego momentu wie, że może na nas liczyć, bo to często jest tak, że One nie mają wsparcia w rodzinie, albo tej rodziny w ogóle nie mają. Nie mają wsparcia w tej najważniejszej osobie, czyli ojcu tego dziecka, który powinien się nią zaopiekować, nią i tym dzieckiem. Stąd też w ogóle są też myśli o pozbyciu się dziecka, więc my zastępujemy rodzinę.
No właśnie, ksiądz Tomasz też powiedział w filmiku, w nagraniu właśnie pod tym banerem, opisał sytuację, że pomagacie nawet w sytuacjach, kiedy tak naprawdę ci, którzy zajmują się tym mordowaniem dzieci, podsyłają wam, robią podrzuty do waszej fundacji.
No tak, i jakby my stajemy na wysokości zadania, pomagamy. No też niech sami to przemyślą, bo skoro trafia do nich kobieta i chce tej innej pomocy, w cudzysłowie, której oni chcieliby jej udzielić i kierują ją do nas, to też dobrze, bo mówię, my stajemy na wysokości zadania, jesteśmy w stanie pomóc takiej kobiecie. No niech to praktykują. Niech to praktykują, niech właśnie mówią o takiej pomocy, którą my oferujemy.
Dobrze powiedziane. A najlepiej jakby w ogóle nie praktykowali swoich działań, tylko po prostu wspólnie z wami praktykowali dobre rzeczy. Dobrze, przejdźmy do marszu. 21 już marsz i przylgnęło do niego miano największego w Polsce.
No, dużo, dużo się dzieje wokół naszego marszu, to prawda, bo jest i plakaty, i banery, przepisywanie encykliki, tutaj pewno będziemy jeszcze rozmawiać. Jakoś to tak się stało, że dużo się wokół naszego marszu zawsze działo, dużo młodych ludzi, a młodzi ludzie zawsze napędzają innych młodych ludzi i stąd tak się wydarzyło. Natomiast my nie chcemy być największym. Niech w Polsce będą jeszcze większe i to nie chodzi o jakieś tutaj prześcigiwanie się, natomiast chodzi o to, żeby ludzie patrzyli i dobra, to zrobimy jeszcze większy, to tak będziemy o tym marszu opowiadać, tak zachęcać, żeby ludzie po prostu wychodzili na ulicę i ten jeden raz w roku chociaż chcieli właśnie świadczyć o tym marszu. Tak więc nie chcemy być największym, nie ma problemu.
No ja też nie mówiłem o tym, żeby tak podnieść charakter, czy, że tak powiem, zdopingować albo zrobić laury jakiś, ale bardziej chciałem się dowiedzieć, na czym polega ten fenomen tego marszu, że ludzie chcą wziąć udział, ten marsz jest radosny, jest zupełnie odmienny od tych wszystkich, które się odbywają w Szczecinie, jest pełen radości, życia, no i właśnie całe rodziny.
Tak, ponieważ jest marsz dla życia, on jest za życiem, on nie jest przeciwko czemuś, więc tutaj spokojnie mogą się właśnie pojawić dzieci. Tu jest afirmacja życia, to są radosne pieśni, których już po tych kilku latach wiele, wiele udało nam się tych pieśni zgromadzić. Natomiast na pewno tym fenomenem jest po pierwsze właśnie osoba księdza Tomasza.
Ale również działania fundacji, ponieważ często też jest taki zarzut, że o, chodzicie w tym marszu, ale co wy w trakcie roku robicie? No właśnie, jest fundacja, a fundacja wyrosła właśnie dzięki Marszowi dla Życia, Szczecińskiemu Marszowi dla Życia.
No właśnie, to do fundacji jeszcze wrócimy, a powiedzmy, czego się spodziewać w tym roku na marszu?
No powiem tak, sytuacja troszkę się zmieniła. Odszedł od nas papież Franciszek. My zawsze w marszu też dbamy o to, żeby ten akcent papieski zawsze się pojawił, ponieważ co roku przepisujemy inny dokument papieski. Zazwyczaj jest to encyklika, była adhortacja. W tym roku również jest encyklika i to właśnie ostatnia encyklika papieża Franciszka, ja się tutaj pozwolę, przepraszam, Dilexit Nos, umiłował nas. Tak więc ostatnia encyklika, którą napisał papież Franciszek, więc tak jakoś udało nam się te jego ostatnie słowa zawrzeć właśnie na materiale. Tutaj i uczniowie wielu szczecińskich szkół i wolontariusze fundacji przepisywali tą encyklikę na materiał i będzie on teraz zszywany, więc jeszcze nie wiem, jak on będzie długi, natomiast ten akcent na pewno jak co roku właśnie papieski się na marszu pojawi. No, zobaczymy jeszcze, jak będzie, ponieważ mówię, sytuacja jest dynamiczna, natomiast dzień wcześniej jeszcze będzie takie czuwanie modlitewne, trochę muzyczne, właśnie z modlitwą za Ojca Świętego Franciszka w kościele pod wezwaniem Świętej Rodziny o godzinie 19. Także też zachęcamy, gdyby ktoś właśnie chciał tę modlitwę połączyć trochę właśnie z taką refleksją, podziękować za dar życia Ojca Świętego, to również też właśnie na to wydarzenie jak najbardziej zapraszam.
Można powiedzieć, ta encyklika stała się trochę takim testamentem dla marszu.
No dokładnie, chociaż nie spodziewaliśmy się, że to tak będzie. Kiedy wybieramy dokument, no to nie kierujemy się jakoś tak, no to na pewno takim myśleniem. Natomiast no tak wyszło, że faktycznie dobrze to Pan określił, jest to taki testament Ojca Świętego Franciszka. No i zostanie na pewno dumnie w marszu poniesiony.
To może trochę takich informacji od kuchni. Od kiedy zaczynacie przygotowywać marsz i ile osób jest zaangażowanych w to dzieło?
Powiem tak, działania takie przygotowujące marsz dzielą się na kilka różnych, bo to są i formalności różnego rodzaju, które musimy tutaj przeprowadzić z miastem, wiadomo, zgody i od policji, ale są też takie przygotowania formacyjne, które tak naprawdę trwają przez cały rok, chociażby właśnie to wybranie tego dokumentu, kiedy no to też trzeba trochę tak przemyśleć, wpisać w hasło marszu, nad którym też myślimy, które też jest wiele miesięcy wcześniej wybierane. Tak więc chyba nie skłamię, jeżeli powiem, że to jest naprawdę tak blisko rok przygotowujemy taki Marsz dla Życia.
Dużo osób jest zaangażowanych, dużo osób w samej fundacji i wolontariuszy.
To jest i w samej fundacji. To są i osoby, które przychodzą na nasze nocki, które organizujemy i to wtedy już są nie tylko wolontariusze, ale czasami ludzie, którzy po prostu usłyszeli o naszej nocce. Tak wyjaśnię, że nocka, czyli takie właśnie spotkanie, na którym wieczorne, oczywiście w piątek, na którym wykonujemy właśnie takie prace. W zależności od tego, co w fundacji się dzieje, czy wysyłamy na przykład kartki do naszych darczyńców, czy właśnie szykujemy jakieś flagi, to czasami przychodzą różni ludzie, którzy czasami przychodzą pierwszy raz i wtedy to jest takie fajne, bo możemy ich wtedy oprowadzić po tej fundacji, pokazać to wszystko od kuchni. Oni są niezwykle wtedy, zszokowani, bo chyba nie spodziewali się aż takiej skali, mimo że mieszkają w tym mieście, znają fundację, przychodzą na marsze, to chyba nie spodziewali się aż takiej skali działania i nie spodziewali się, że to wygląda w ten sposób. I taki magazyn, który tutaj jest za moimi plecami. Tak więc naprawdę trudno mi nawet powiedzieć, ile to jest osób, bo to są naprawdę rzesze, rzesze, rzesze ludzi i młodszych, i starszych.
No właśnie, to można powiedzieć, ruszyliśmy temat fundacji, przygotowań do marszu. Czym się zajmuje fundacja tak naprawdę, prócz tego marszu? No bo to nie jest jedyne wasze działanie. Wspomnieliśmy trochę o pomocy kobiet, jak to wygląda?
Tak, wspomnieliśmy o pomocy, a więc pomoc kobietom, które są w sytuacji takiej bardzo trudnej, są w ciąży, są porzucone w tej ciąży, zaznaczmy, no i przez to rozważają to dokonanie aborcji. Jakiś tam anioł na ich drodze stanął i mam tu na myśli nie tego takiego anioła z nieba, tylko po prostu jakiegoś dobrego przyjaciela, który podsunął, żeby skontaktowała się z naszą fundacją, albo sam był tym pośrednikiem, a więc takie kobiety. Mamy także taką działkę, gdzie pomagamy rodzinom, gdzie może nie było tej aborcji albo jakaś inna trudność, bo na przykład pojawiła się niepełnosprawność u dziecka. Dziecko miało bardzo słabe rokowania, urodziło się z ciężką niepełnosprawnością i tutaj też pomagamy, na przykład refundując rzeczy, które już gdzieś tam wykraczają poza to, co opłaca NFZ. Więc to jest taka właśnie działka pomocowa. Nasze dwa domy dla kobiet w ciąży, które już nam udaje się prowadzić dzięki naszym darczyńcom. Wspieramy rodzinny dom dziecka, no i mamy jeszcze plany na przyszłość, ale to może już nie będę jeszcze zdradzać. Mamy działkę edukacyjną, bardzo ważną, a więc prelekcje, gdzie spotykamy się z młodymi ludźmi, ale nie tylko, gdzie tworzymy materiały dla młodych i starszych, dla narzeczonych na przykład, w których edukujemy, jak wygląda to życie, ten zlepek komórek, o którym słyszymy tak często, który nie jest zlepkiem, to jest naprawdę konkret, to jest, nie wzięłam teraz tutaj ze sobą, natomiast gdzie pokazujemy, pragniemy pokazać ludziom, jak wygląda ten człowiek od poczęcia na każdym etapie tego rozwoju, aż do tego 9. miesiąca. A więc edukacja, spotkania i formacja, a więc promowanie dzieła duchowej adopcji dziecka poczętego. Tutaj już jesteśmy po zwiastowaniu, tej po święcie 25 marca.
Bo to jest takie, tak wspominam o tym, ponieważ na ten dzień najczęściej najwięcej jest zamawianych tych materiałów dotyczących duchowej adopcji dziecka poczętego. Na szczęście w całej Polsce, to też nas bardzo, bardzo cieszy. Duchowa adopcja dziecka poczętego, a więc modlitwa przez 9 miesięcy, czyli tyle, ile trwa właśnie ciąża, w intencji dziecka, którego życie jest z jakiegoś powodu zagrożone. My tego dziecka nie znamy, my tego nie wiemy, powierzamy to Panu Bogu, ale chcemy właśnie przez te 9 miesięcy być takim duchowym rodzicem i wspierać jego mamę swoją modlitwą, codzienną dziesiątką z Różańca Świętego. Tak więc takie, bym powiedziała, że to są trzy takie filary. Pomoc, edukacja i formacja.
Pięknie powiedziane. Usłyszeliśmy przed chwilą dwa domy. Do niedawna, przynajmniej ja się zatrzymałem na momencie, kiedy był jeden dom. Gdzie ten drugi dom?
Tak, jeden jest w Syrkowicach, drugi jest w Poczerninie. Także to są dwa domy właśnie dla takich kobiet. No jesteśmy bardzo dumni, że to się udało i no to jest tak naprawdę owoc wsparcia naszych darczyńców. Tylko i wyłącznie. Tylko i wyłącznie.
No dobrze, to wróćmy już do samego marszu. Marsz w niedzielę, gdzie startujemy, dokąd zmierzamy?
Tak, 27 kwietnia zapraszamy wszystkich na Jasne Błonia, dokładnie pod pomnik Jana Pawła II i zmierzamy w stronę katedry. Szczegółowa trasa będzie oczywiście podana na naszej stronie www.fundacjamałychstopek.pl.
To powiedzmy jeszcze, pod jakim hasłem w tym roku. Co roku towarzyszy nam jakieś hasło szczególne, nad którym się skupiamy, nad którym się pochylamy. Jak to będzie w tym roku?
Tak, w tym roku hasło jest już jestem. Już jestem. Chcemy tak się pochylić właśnie nad tym, że już jestem od poczęcia. Nie od trzeciego miesiąca, od czwartego, od 12 tygodnia życia. Już jestem od poczęcia.
Do niedawna było, przynajmniej na poprzednich marszach było tak, że można było przynieść pieluchy. Czy na ten marsz też coś można przynieść? Jak to wygląda?
Powiem tak, troszkę od tego odeszliśmy, natomiast jeżeli będzie stanowisko, więc coś tam będzie można drobnego przynieść, natomiast zachęcamy do odwiedzania po prostu fundacji na ulicy Świętego Ducha 9, jeżeli ktoś by chciał wesprzeć, można to zrobić przez cały rok.
Właśnie, dlatego, szanowni Państwo, wspieramy cały rok, przynosimy tutaj na Świętego Ducha wszystkie nasze dary, którymi chcemy wesprzeć. Mamy bądź dzieci małe. Także na wszystkie dary czekamy tutaj, a w niedzielę na spokojnie wszyscy radośnie spotykamy się i świętujemy.
Tak jest, serdecznie zapraszamy.
Dziękuję ślicznie za rozmowę. Dziękuję Państwu.
A gdzie jest Faustynka?
Już jestem.
Ja też już jestem.
Marsz dla życia przejdzie ulicami Szczecina pod hasłem Już jestem. Niedziela, 27 kwietnia, godzina 15. Jasne Błonia.